Szczęść Boże, witam wszystkich serdecznie, którzy to słuchają lub wysłuchają z tą wiarą i nadzieją, aby przyniosło to chwałę Bożą i świadectwo i pomoc niejednej osobie, aby się tak stało. Niech się to objawi wola Boża. Amen. Pragnąłbym się podzielić takim świadectwem żywym i prawdziwym, który w 1994 roku spotkałem na swojej drodze autentycznie i prawdziwie i takie spotkanie mnie po prostu żywo, prawdziwie dotknęło. Spotkanie z Jezusem. Spotkanie z żywym, prawdziwym, zmartwychwstałym Jezusem. Jak się to stało? Stało się to dzięki właśnie działaniu prawdziwie Ducha Świętego, gdzie poznałem w 1994 roku wspólnotę Odnowy w Duchu Świętym, konkretnie w mieście Łodzi, na ulicy Sienkiewicza 60. Tam rozpoczęła się moja droga codziennego, nie jednorazowego, chwilowego, ale codziennego nawracania się, przemiany mojej mentalności, jak to mówiąc, metanoja, przemiana mojego myślenia, działania, choć tej samej osoby, ta sama osoba, ale inaczej myśląca, inaczej działająca. Więc cała historia spotkania Pana Jezusa Żywego odbyła się też za przyczyną Matki Bożej na Jasnej Górze w Częstochowie. Stało się to tak w 1994 roku. Pojechałem na czuwanie i zesłanie Ducha Świętego w Częstochowie, gdzie przyjechał na mszę, którą prowadzić miał ojciec <clears throat> Emiliano Tardi, prowadził ojciec Ricardo tą mszę o uzdrowienie. Pojechałem z tak wielkim, mocnym nastawieniem, nie modląc się o nic, nie oczekując niczego, ale mając w sercu wielkie, bardzo mocne pragnienie, po prostu ja mam tam być. Nie wiem po co, na co, dlaczego, nie modliłem się, tylko po prostu czułem, że mam tam być. Więc zapisałem się na to czuwanie, na tą mszę i wyruszyłem w drogę. Ale nie było to też takie proste, nie było to takie zarazem łatwe, bo jak jest próba wiary, to i doświadczenie spotkania, to jest próba i walki, próba walki pomiędzy dobrem a złem, która się rozpoczęła. Bo od razu automatycznie, gdy chwili podjąłem to natchnienie, będąc takim letnim wierzącym, jak to się mawia potocznie, jestem wierzący, ale nie praktykujący, Zaczynając, wkraczając na tą drogę właśnie, jak powiedziałem, codziennego nawracania, zaczęła się walka. Ta walka się rozpoczęła, gdzie w domu domownicy się rozchorowali. Automatycznie wiele, wiele przeszkód się skłaniało ku temu, aby po prostu nie pojechać, aby z tego zrezygnować, aby po prostu tam nie być. Mimo tych wszystkich przeszkód, mimo wszystkich barier, nie zrezygnowałem, bardzo mocno i konkretnie trwałem przy tym postanowieniu, które w moim sercu głęboko tam się urodziło i było. Pojechaliśmy więc autokarami z Odnowy w Duchu Świętym, pojechaliśmy grupą dużą do Częstochowy. Była msza, Eucharystia, oczywiście jak wszędzie i później ta pierwsza część eucharystyczna i Eucharystii mszy się zakończyła i była druga część taka konkretnie mszy o uzdrowienie. I tam wiele osób słyszałem naocznie i widziałem żywo, jak Pan Jezus uzdrawia. Nie było to imiennie, czy jak z rzędu ktoś wywołane osoby, tylko po prostu w tym momencie Pan Jezus dotyka tej i tej osoby, uzdrawia, czy z stwardnienia rozsianego, czy z innych chorób, czy z raka i tak dalej. Moje osobiste takie doświadczenie było to, jak ojciec Ricardo mówi przez tłumacza, na polskie było tłumaczenie, że w tym momencie Pan Jezus uzdrawia osoby, które doświadczyły w swoim życiu jakiejś historii, wypadku i zdejmuje z ich głowy po prostu zdejmuje tej szerokości, widzę dosłownie 5 centymetrów, obręcz i od góry do dołu po kręgosłupie przeszywa mnie takie mrowienie, ciarki, włosy mi na rękach i wszędzie stawają, że tak powiem, dęba. I tak tego doświadczyłem po prostu. Ale zanim też się to stało, jak się ta msza, druga część rozpoczęła, było powiedziane na słowie poznania, że kto nie przyjął Pana Jezusa eucharystycznie, żeby przyjął Go duchowo, taką po prostu prawdziwie w sercu i z wiarą. U mnie to przebiegło właśnie w ten sposób, że otworzyłem swoje serce jak te drzwiczki tabernakulum i w sercu i w duchu, tak wewnętrznie sobie rozmawiając prawdziwie i na serio z Panem Jezusem, mówię: przyjdź Panie Jezu, pozostań w moim sercu już na zawsze, bo ja sobie z tym swoim życiem już nie radzę. Widzisz, jak to swoje moje życie się pogmatwało, jakie są sytuacje, trudności i przeszkody, nie radzę sobie. Przyjdź, Panie Jezu, pozostań moim Panem mojego życia. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Pokieruj mną i pomóż mi, po prostu bądź ze mną. I szybko zamknąłem swoje serce, jak to małe dziecko komunijne, że tak powiem, mając wtedy 33 lata, zamknąłem, aby ten Pan Jezus po prostu mi nie uciekł z mojego serca. I tak się rozpoczęło moje prawdziwe spotkanie i codzienne nawracanie, spotkanie z żywym, prawdziwym Panem Jezusem.
W drodze powrotnej wracaliśmy, były wielkie grzmoty, pioruny, a mimo to nad Częstochową ładnie świeciło nam słońce. Wracając po tym wszystkim, jak wróciłem, następnie doświadczając tego wszystkiego, dostaję jakieś światło konkretnie poznania i potwierdzenia tego, co Jezus dokonał w moim życiu, co się zmieniło. Zresztą ojciec prosił, że jak powrót będzie, żeby dać świadectwo, kto coś doświadczył. Więc zaświadczam, gdzie tylko możliwe i gdzie Jezus chce i Pan Jezus i Duch Święty, abym zaświadczył i nie chował tego daru, tego talentu i tego skarbu, który się dokonał, bo między innymi też zrozumiałem przez lata, że uzdrowienie jest to efektem, konsekwencją działania Pana Boga, ale tak naprawdę każde uzdrowienie jest u podłożu fundamentem przyjęcia łaski wiary. Ja na tą łaskę wiary i tego daru pobożności i wiary się otworzyłem, przyjęłem i to działanie Ducha Świętego jest prawdziwe, żywe i naoczne. Nie jest to typowo tak z katechezy, z religijności, takie skostniałe, jakieś zimne, bez jakichś takich przeżyć żywych i prawdziwych. Jest to po prostu żywe. Tego chwilami konkretnie to nawet się nie da opisać słowami ludzkimi, bo słów brakuje. Ale Duch Święty działa. To tak jak widzimy, że prąd działa, ale nie widzimy jego działanie, ale prądu nie widzimy. Tak samo tutaj jest to działanie żywe i prawdziwe. W związku z tym Pan Jezus, konkretnie nazywając po imieniu, borykałem się w swoich latach, w swojej rodzinie bardzo dosyć długo, konkretnie też z nałogiem, z chorobą, nazywając konkretnie po imieniu, z chorobą alkoholową. Nie dawałem sobie z tym rady i korzystałem oczywiście, jak to mówią, tonący brzytwy się chwyta. Próbowałem szukać ratunku. Najpierw to były te lata Kaszpirowski, telewizja nocą, później Harris był też w Polsce, który też wszedł do kościoła z uzdrowieniami. Następnie akupunktura, bioenergoterapia. Jednak to wszystko było, to były półśrodki, to nie były prawdziwe uzdrowienia, to nie chodziły uzdrowienia i uleczenie, uzdrowienie każdego z nas, człowieka, osoby od Bożego działania. Były to półśrodki od przeciwnej strony ducha, niestety, ale złego, gdzie uzdrawia chwilowo, a jednak powrotnie po jakaś choroba czy coś wraca. Także chwała Panu Bogu, wielkie dzięki. Pan Jezus mnie uzdrowił od tamtego momentu i od 94 roku dokładnie do dzisiaj mamy rok 2021. Nie sięgam po alkohol, nie sięgam po papierosy, nie bluźnię, a bluźniłem bardzo wiele, paliłem bardzo dużo papierosów, po 2-3 paczki dziennie papierosów.
Że tak powiem, niczego sobie nie żałowałem, za gardło też nie wylewałem. Co kwitując i mówiąc taką morał i refleksję moją życiową, doświadczenia tego wszystkiego, mogę zaświadczyć całym sobą, sercem, duchem i całą osobą, że mi się bardzo dobrze żyje. Mam troski, zmartwienia i różne trudne, ciężkie doświadczenia, ale z Jezusem mi się żyje bardzo dobrze, z Jego opieką, w Duchu Świętym i te troski, które mam, przeżywając razem, przezwyciężając nie po ludzku, po samemu, ale z Bożą łaską i pomocą, chcę powiedzieć i też zaświadczyć, że jestem szczęśliwym człowiekiem. Szczęśliwym naprawdę, że można żyć bez papierosów, można żyć bez alkoholu, bez jakichkolwiek używek. Jest to możliwe, jest to realne. I życzę tego z gorąco z serca, składając to świadectwo na chwałę Bożą. Nie ja mówię, nie Duch Boży, Duch Święty mówi przeze mnie jako swoje narzędzie. Niech ktokolwiek usłyszy, kiedykolwiek w życiu, niech to świadectwo mu pomoże i zrealizuje to swoje pragnienie, które by bardzo głęboko chciał i pragnie wyjść z choroby alkoholowej, narkotykowej, czy jakiegoś uzależnienia seksualnego, jakiegokolwiek uzależnienia. Tego z gorąca życzę i łączę się z każdym w modlitwie i w pamięci. Amen.